Dorota coś mnie się, kuźwa tutaj.
Ty słuchaj, idź, pomódl się. No, tak.
No, ta do, Dorota to coś, coś kuźwa nie, nie teges, nie? Później mówi, że ją szóstka boli, później czwórka. Mm, mm.
No wiesz, są dni, kiedy człowiek czuje się lepiej, a są dni, kiedy po prostu wiesz, o co chodzi.
Dorota.
Wszystko zależy od dnia.
Ciekawe od kogo.
Kobieta zmienną jest. To chyba powinnaś wiedzieć, no przecież.
No, kochana, no, no wiemy, no przecież my wiemy o tym, nie?
<laughs> No
Ale że aż tak zmienną męża mieć, żeby być żoną Boga i najpierw jeden Marcin, później drugi Marcin, tych dwóch Marcinów o siebie są zazdrosnych.
Słuchaj, ja tylko ostrzegam żonę Boga.
Później przychodzi trzeci, posłuchaj, później przychodzi trzeci, biznesmen z restauracją, wiesz, usytuowany i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
No, no i co, i, i powiedz mi, jak myślisz, co ona zrobi z tymi dwoma tamtymi, tymi, tymi?
Ale przecież ona tylko z nimi rozmawia.
A, no.
To oni, wiesz, wyobrażają sobie nie wiadomo co.
Wiesz, co jeszcze mi Kikimora powiedziała wczoraj?
Ale poczekaj, poczekaj, zaczekaj, teraz ja chcę powiedzieć, momencik.
No mów, no dajesz, kochana, dajesz, no.
Słuchaj, Dominika, ja ostrzegam Dorotę przed jednym Marcinem. Jeden Marcin, jak sobie kogoś y, uwidzi, że tak się wyrażę, y, no to popada w obsesję. Także ostrożnie.
No.
No.
A wiesz, co mi wczoraj Kikimora powiedziała jeszcze?
Co?
Ale to tak pomiędzy nami, nie? Słuchaj,
Słucham. A ja byłam przecież u niej na live'ie wczoraj, oglądałam.
Kikimora mówi do mnie.
Ale dobra, mów, bo nie wszyscy słyszeli.
Słuchaj, ona mówi, ona mówi do mnie wczoraj, powiedziała, że w Kamili podkochuje się ten jeszcze trzeci.
No, mów. Co?
No, ten co o nim, w Kamili, no, ten co, ten co, ten co mówi tak dużo o niej.
W Kamili? O masz cię los.
Mhm. I to źle o niej mówi.
O, czekaj, czekaj, po, ja pogubiłam się.
No.
Czyli od nowa. Raz, dwa, trzy. No.
No. No.
Powtórz.
Karol uderza do Kamili, nie?
A ty mówisz o Karol? Aha.
O Kamili mówię, no.
Wracamy, kurczę, popatrz się, błędne koło.
No, no słuchaj, no, Karol, nie?
Wracamy do niego znowu. Och, Karol. Mhm.
Karol uderzył do Kamili, bo zobaczył, że Kamila ma na mnie chęć, nie?
Ja cię kręcę.
No to, no i poszedł, Kamila poszedł.
A rzucił rękawicę?
Nie wiem, ale nie było ich całą noc.
Aha.
I teraz słuchaj, a od dłuższego czasu namierzył wzrokiem, gdzie z oczu mu źle patrzy i tak na czarno, ten, ten właśnie tamten, no.
Ja nie mogę. Mhm.
I mówi o, o, o Kamili dużo, no.
On też chyba ma chęć.
Ale pozytywnie czy niepozytywnie? Co, co mówi o Kamili?
A chyba ostatnio kiedyś mówił pozytywnie, a teraz chyba czuje, że się zdra- czuje się zdradzony i tak no, niepozytywnie, źle mówi.
Czyli ma syndrom odrzucenia może, wiesz?
Może mieć, no.
Mhm.
Mhm, no. No.
No powiem ci, że mnie jeden zablokował na dwóch swoich kontach, więc ja odwdzięczyłam się, odwdzięczyłam się tym samym.
Dwóch swoich kontach.
No co, po co mam, wiesz, ile razy mam pytać, prosić?
Mm. I dobrze zrobiłaś.
Po co? Po co sobie zatruwać życie, wiesz?
Tak. No, nie ufaj, nie ufaj tym, co im źle z oczu patrzy, albo w ogóle źle nic nie widać.
No.
Pamiętaj o tym, no, kochana.
Pamiętam, aż serce, aż serce, słyszysz, jak serce bije?
No,
Ja pierdzielę.
no wali, no.
Wali tak, że normalnie aż...
A to twojego dziecka?
<laughs> Nie. Nie.
No dobrze, kochana, to co? To spotkamy się jutro na kawce rano, będziemy kogoś obgadywać, zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy.
Mm, nie powiem oczywiście, że tak, ale mam nadzieję, że tak.
No. No, uważaj na Soula. To jest, on strzela z ucha. On tu przychodzi, on przychodzi.
O, Soul, cześć, nie zauważyłam.
A, no, to ona jest, to nie jest on, to jest ona. Ona tu przychodzi,
A czy ja powiedziałam ona czy on? Nie wnikam. Ksywa fajna.
no, przychodzi.
Tudzież nickname.
Słuchaj, ona, my tu sobie prywatnie rozmawiamy, nie?
Mhm.
Prawie we dwie, a on tutaj, czy ona tutaj teraz przyszła i ona to wszystko innym sprzeda.
Tak.
Uwierz mi, no, jutro wszyscy będą,
Ale czy my coś złego mówimy? Czy przeklinamy? Nie. Bo nie wypada.
no, ale wiesz, no, narracja będzie taka, no nie, no,
Czy obrażamy? Nie. Bo nie wypada, po prostu. Dorośli ludzie rozmawiają ze sobą normalnie.
tak, ale to, tak, ta bubka też taka trochę dziwna jest, mnie tak, no, ta, ta bubka,
Dwie kobiety w dodatku, prawda? No, kobiety mogą sobie trochę poplotkować, czyż nie?
ta bubka też taka dziwna mnie naśladuje, nie? No, mogłaby swoją postać wykreować.
Wybieracie się z Sysią na jakiś spacer po mieście?
No pewnie, jak trawę skoszę.
Tak?
No.
A to weź ją na trawę, słuchaj. Piknik, wiesz, na trawie, fajnie. Jak masz, wiesz, chatę na przykład, to przed chatą możesz wystawić piknik, kocyk, wiesz, o co chodzi, nie? No.
Kochana, próbowali, próbowaliśmy kiedyś, no, ale sąsiedzi zaczęli się śmiać.
Fajnie. O masz.
No.
Sąsiedzi wścibscy jak niektórzy tiktokerzy, prawda?
No nie wiem, no ludzi na golasa nie widzieli, czy co. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs> A no to co im to zmienia postać rzeczy? <laughs>
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Przepraszam was bardzo.
No, no, mhm, no.
To co, moja droga?
No dobrze, kochana, no fajnie, fajnie się plotkowało, kochana. Nie. To co, spotykamy się jutro?
No, sprzedałaś takie ploty, że hej. Czekaj, wykryliśmy brak aktywności.
No, przyszła,
Muszę się tutaj z-, za ten zweryfikować już.
przyszła ta, przyszła ta, co mę-,
Pozdrawiamy serdecznie Dorotkę.
ta, przyszła ta, co męża zdradza. No, mhm.
<laughs>
I to z, z trzema. Mhm. Dwóch Marcinów plus ten, co restaurację ma.
Ojejku.
Mhm. Dorota, nieładnie, nieładnie, bardzo nieładnie. Nie, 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 nie. Mm-mm. Nieładnie, Dorota. Szanuj się, kobieto, szanuj się. No. Jaka plotkara, normalna. Uczestniczka TikToka. O, prowadzącą wyciszyło. Co się stało się? Nie wiemy, nie wiem, nie wiem.
Jak to mnie wyci-, wyciszyło?
Prowadząca... A, nie, no teraz cię nie słychać. No.
A widzisz, tak, no nie wcisnęłam jednego guzika, za dużo mam ich tutaj wszystkich.
Znowu. No.
Ale jaki ty masz ładny łańcuszek, słuchaj.
Był u mnie ten ostatnio. No.
Ja też mam łańcuszek taki krótki, kupiłam na Ali Ali.
No. Ja nie, ja dostałem od tego.
<laughs> I Ali Ali, ale nie, bo dlaczego kupiłam? Dlatego, że spodobało mi się wisiorek.
To kupiłaś czy dostałaś?
Wisiorek to mm, serce, które pow- kupiłam.
Kupiłaś czy dostałaś, kochana?
Co dostałaś?
No, to, to nie przesadzaj, że dostałaś.
Wiesz co, takie prezenty są dziwne, bo komuś może się podobać coś, a mnie niekoniecznie.
Zawsze można komuś sprzedać prezent.
Mm, ale posłuchaj, mam bardzo fajny wisiorek, który jest w kształcie serca, a z...
Gdzie? A gdzie go zaczepiłaś, powiedz, kochana?
Ale poczekaj, to, to serce tworzy znak basu, tak? Bas, czyli taki, taki jak to zawijas z dwiema kropkami i po drugiej stronie, czyli druga część serca, druga połowa serca, to jest klucz wiolinowy. No wygląda to fantastycznie. Także wiesz.
No.
<laughs>
No, ja dostałem ostatnio, pokazywałem u siebie na live, pokazywałem perły, od Jacka Sparrowa miałam.
Aha.
E, I tu, tak, Jack Sparrow.
Perły mówisz. A wiesz, że perły ponoć przynoszą pecha? Ja nie wiem, czy to prawda, więc nie zakładaj ich więcej.
Nieważne, Jack, Jack Sparrow, Jack Sparrow mi ło-, Jack Sparrow mi łowił, to jest nieważne.
Bursztyn przynosi szczęście.
Słuchaj, i miałem tutaj ten serce, serce oceanu wyłowione, te z Titanica to też miałam.
O proszę ja ciebie.
To ostatnio pokazywałam.
Wow.
No, a to dostałam od tego, od, od, od Snoopy, Snoopy Dogg był u mnie. Mówi, że złota nie ma, ale przywiózł mi srebro.
Snoop Doggy Dogg.
No, był u mnie Snoop Dogg, no.
Mhm.
Mhm, no.
No.
<laughs> Snoop Dogg to jest dopiero numer.
Ja jest światowa, ja światowa baba jestem.
I wiesz co, i myślę, kochana, myślę, że tym Snoop Doggiem zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie.
No.
Ja muszę, słuchajcie, za chwilę lecieć. Dominiko, kochana, bardzo ci dziękuję, że, że wpadłaś na ploty. Bardzo ci dziękuję, że narobiłaś trochę zamieszania i ściągnęłaś tutaj co po niektórych.
Mam nadzieję, że nie do Karola lecisz.
Co złego to nie ja, co złego to nie Dominika.
No. Nie, nie. Tak.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie.
Listy miłosne proszę pisać do mnie na maila, nie? Listy miłosne do mnie.
<laughs> Czekaj, bo szukam tego doga.
No.
Snoop.
Donaty proszę zostawić. Donaty tutaj audioportret w bio, na pewno Tipply jest, tam wszystko tego, nie?
No, ile zebrałaś?
No.
Ile zebrałaś? Ja to w ogóle tego nie zauważam, wyobraź sobie.
Nie, ja czekam. Ja na list, ja na listy miłosne czekam. No, no.
Ja przede wszystkim dziękuję za aktywność waszą na czacie, za wszystko. No, bo to tak fajnie. <laughs> Wreszcie czuje człowiek, że żyje.
Tak. I słuchajcie, ja...
Z donatami to, to różnie bywa. Dziękuję, jeśli jakiekolwiek się pojawiły, choć wątpię, ale tak jak w, w, większość mówi, nie marnujcie kasy na, na te, jak się one nazywają, gifty, tak?
No.
Bo ponoć większość i tak <laughs> trafia do TikToka.
Tak. Mhm. Nie marnujcie kasy na gifty, wysyłajcie donaty w bio tutaj, audioportret, link w bio jest, listy miłosne do mnie, nie? Także jak coś tego, no, nie, no. Pozdrawiam wszystkich i uważajcie na tego Oziego, to farmazon jest. No. Mhm. No.
<laughs> Trzymaj się, kochana. No to słuchamy tego Snoop Dogga na zakończenie, ale nie jest to Snoop Doggy Dogg.
Pa, pa, kochana, cześć, cześć. O, fajnie, no.
Pa!
Pa, kochana, pa.
Widzicie? Można być fajnym? Można. Jest się fajnym? Jest. Trzymajcie się. Pa, pa. Do następnego.